Siema, siemandero, tutaj Drzery88, ja was tutaj witam w swoim serwerze Jerrypolis. <clears throat> A dzisiaj, tak jak widzieliście, porozmawiałem sobie trochę o przyszłości serwera oraz, no co, pokażę wam trochę nowych budynków, które zbudowałem. Nie jest ich aż tak dużo, ale no są przynajmniej. Więc tak, tutaj z tyłu, na sam pierw widzicie tam kawałek domeczku, nie? Ale to zaraz polecimy. Najpierw. Tak, na tym serwerze poszukujemy nowych administratorów. Tamci, no niestety oprócz paru osób wybranych zrezygnowali, nie wiem dlaczego, nie chcieli być. Dlatego poszukujemy nowych administratorów. Nabór się odbędzie od następnego wtorku. Przy odcinku poproszę zostawić po prostu jakąś wiadomość pod komentarzem czy coś typu admin 1 czy admin 2, to będę przynajmniej wiedział, komu mogę dać admina, bo mówię, tamci się wykruszyli, nie wiem, czy poszli po prostu do siebie, czy coś, no nie wiem, nie? No, przy okazji, jak coś oczywiście dla osób grających survival, wszystko jest otwarte, wszystko działa, każdy może przyjść, może sobie po prostu zarabiać pieniądze. No i co? Mówię, wszystko działa. Samoloty, helikoptery i tak dalej są do kupienia, łodzie też, domki też. No, a teraz co? Podlecimy sobie do domków, omówimy po trochę i pokażę wam, co tam się dzieje na dole. To lecimy sobie. Na sam pierw podlecimy do tego najmniejszego. Tutaj jest dziura, tą dziurę później zapełnię i tą koparkę usunę, bo ona jest tylko, no po prostu tak jakby na razie. I teraz tak, tutaj zamierzam z tego zrobić amfiteatr lub teatr. Więc tutaj po prostu zostawię na razie miejsce, ponieważ tutaj w tym miejscu będzie właśnie, mówię, teatr, amfiteatr, coś w tym stylu. No, tutaj mamy nowy domek. Nie jest umeblowany, od razu mówię. I tak, 14 staków diamentów, ale możemy sobie wejść za to. O. Nie jest duży, ale pokoje, łazienki i tak dalej ma. Czyli w razie czego jakby ktoś chciał sobie go zwiedzić lub kupić, co najlepsze, może, oczywiście. I może sobie go jakoś umeblować, nie? Widzi mi się. No.
To jest jeden domek. On dosyć niedawno powstał, także tyle. Tutaj na dole obok tego będzie szedł podziemny korytarz drogowy oczywiście. On będzie szedł na drugą wyspę tam dalej, tylko na razie po prostu nie mam pomysłu, jak tutaj zrobić przez wodę, czy puścić ją górą, czy co. Na razie zostawimy. Także na razie on tutaj jest. Oczywiście mówię, tutaj jest koparka, proszę bardzo. Prototyp traktora, koparki, sprzęt budowlany, nie? I to jest mniej więcej taka koparka. Co prawda jest trochę dziwna, ale na ten serwer akurat się nada. No. Tutaj powstał drugi budynek, taki bardziej nowoczesny, bardziej modern. Tak. Ten powstał dosłownie dzisiaj. No i tutaj jest tako projekt miasto, twórca Drzery88, czyli ja, i do kopiowania, czyli po prostu sobie bierzecie ten budynek, no kopiujecie go i sobie wstawiacie gdzieś tam w różne części miasta, nie? Żeby takich było więcej, takich o. No bo już powoli brakuje mi pomysłów, co mam postawić w tym mieście, także no. Tutaj oczywiście oprócz tej chińskiej restauracji powstał samochodzik, a bardziej laweta samochodzik do ściągania samochodów. Tak myślałem, że właśnie zrobić gdzieś parking dla tych usuniętych samochodów. Tylko na razie nie wiem gdzie. Nie? Tutaj już skończony ten budynek. Proszę bardzo. Blok dekoracyjny, nie do kupienia, ale jako taki jest. Proszę bardzo, duży, duży.
Byłam w tym mopsie, nie?
I tutaj ostatni dom weselny. Do kupienia oczywiście. Dom weselny jest po to, żeby tam sobie robić śluby. No. Nie ma za dużo domków. Mówiłem. Bardziej potrzebowałem po to, żeby pogadać sobie trochę. <laughs> No. Ogólnie to tyle domków i tyle informacji na ten wtorek. I do zobaczenia w następnym. Także zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i się macie. Na razie.
Cześć.